Na ulicy Wittiga 3, klatka druga. Przejdziemy się tą windą ostatni raz. To jest winda oryginalny ZREMB. Zapraszam do oglądania. Winda Warszawa konserwują. Pójdziemy jeszcze sobie do następnej klatki. Tam też powinien być oryginalny ZREMB. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, zapraszam na mój kanał. Oryginał, słuchajcie. Oryginalny. No dobra, to zapraszam do następnej klatki.